Hej, witam was serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed wami Assassin's Creed Brotherhood w kampanii dla pojedynczego gracza. E, dawno jej nie było, ze względu na to, że zaabsorbowały mnie e, inne ciekawe e, gry, inne ciekawe produkcje. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A teraz już wracam do tej fantastycznej gry. No i mam nadzieję, że coś ciekawego fabuła nam przyniesie. Ostatni akcent, który był na moim kanale, dotyczył bankiera. Zdobyłem cenny, cenny skarb, który miał zasilić armię Cezare, która jest poza Rzymem. No i następnie śledziłem dyskretnie, jak ta przesyłka docierała do właśnie tego głównego bankiera. Udało mi się go dorwać, a moim zadaniem było zabicie go, pozostając niezauważonym, z ławki. Na szczęście było ciężko, ale udało się tego dokonać. Tak więc kolejna misja za mną. No i zobaczmy, co tym razem stanie na drodze dzielnego Ezio. Auditore de Firenze, żeby nie było. Dobra. Dziewczęta Klaudii ukradły pieniądze bankiera. A no tak, tak, był taki motyw. Ale w Rosa in Fiore pojawiły się kłopoty.
Where are Claudia and Maria?
We came back with the money. They followed us home.
Będzie rzeź? Będzie rzeź? Uuu! Uuu!
What?
My sister knows how to wield a knife.
And I am ready to do it again.
Spoken like a true Auditore.
Finally, you two came to your senses. It's about time.
Ciekawe co dalej. Jestem, jestem, zamurowało mnie po prostu. A, a co? sto procent synchronizacji. Co?
Wspomnienie! A, sekwencja piąta zakończona. Jak mnie to cieszy. Fajne są te motywy swoją drogą. Z tym, jak znika ta, ta cała, cały świat, fajnie się rozpływa. Genialny jest ten silnik. Szkoda, że, że się starzeje, szkoda, że nie ma nic, żadnych wzmianek o tym, czy... No w sumie są wzmianki, wzmianki, ale e, najnowszy Assassin's Creed, czyli Assassin's Creed trójka, który przed nami, będzie na usprawnionym, właśnie, usprawnionym silniku, więc e, jakiegoś pewnie dużego skoku graficznie nie będzie, a szkoda, bo Ubisoft, myślę, stać na coś ciekawego i interesującego, co by mogło porwać gracza. E, idąc śladem e, Frostbite dwa czy CryEngine trzy, no, można by coś ciekawego wykombinować. No ale stwierdzili, że, że tak będzie lepiej, no to jeżeli tak uważają. W sumie ja do tego silnika graficznego nie mam nic, ale wiem, że wiele osób... O, weźmy sobie kaskę przy okazji. Wiem, że wiele osób y, uwielbia y, zachwycać się grafiką, więc mm, no cóż, pewnie będą niezadowolone, ale y, jak dla mnie ten silnik jest w porządku. Wsiadamy na konika i śmigamy do celu. W ogóle to daleko to? <clears throat> Uuu, że tak powiem, wciuj daleko. Koszary. O. Ustaw znacznik. Wracamy i wracamy. Dobra, postaram się tam szybko dojechać, a wy przy okazji możecie popodziwiać fantastyczną architekturę, bo w, asasy, w Asasynie, <laughs> Boże, w Asasynie Trójce oczywiście e, już nie będzie e, takich widoków jak tutaj, nie będzie skakania po... A, chyba będę musiał, a może i nie będę musiał. Nie będzie skakania po dachach, tylko z tego, co można było zaobserwować na trailerze, e, będzie skakanie na e, drzewach. To też może być w sumie ciekawą opcją. No zobaczymy, jak, jak e, będą pojawiać się co jakiś czas nowe wątki, nowe informacje na temat najnowszego Asasyna. Ja to na pewno będę śledził, bo Assassin jest jedną z tych wyjątkowych, oryginalnych gier, które naprawdę warto śledzić. A ten pan to kto? Hmm. Zajrzę do niego.
This was your stand?
See, everything has been broken.
Who did this?
Donato Mancini. I rode against his horse in the races and made the mistake of winning. You, though, everyone is talking about you. How you fight against the Borgia's men. Donato has demanded I meet him alone. I fear he intends to kill me.
No, czyli zlikwiduj tylko Donato Manciniego.
Where can I find him?
Mhm.
Grazie a Dio. He is waiting at the Circo Massimo. That's where they hold their private races.
Dobra. Na mapie będę miał to zaznaczone? Nie chcę ciebie, chcę mapę. Mhm. No kawałek jest. To bierzemy konia. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko, że zafunduję wam małą wycieczkę dalej po Rzymie w celu zlikwidowania kolejnego osobnika, który w sumie z fabułą stricte się nie wiąże, ale, ale, ale mam nadzieję, że będzie interesująco. Interesująco to już jest, bo <laughs> nie mam pojęcia, co to miało być. Dobra, wskoczę tu na górę, bo jestem poszukiwany. A, nie chcę tego. Dam radę? A, dałem radę. Dobra. Tak czy siak musiałem wejść na górę. O tego rejonu, tych ruin nie bardzo lubię. Szczerze mówiąc, jakoś nie przypadł mi ten region do gustu. Mam sześćdziesiąt tysięcy. Całkiem nieźle. A to co? Czy chcesz wydać dwadzieścia jeden i pół tysiąca na kupno tego punktu? No proszę bardzo. Popatrzmy na piękno i e, wspaniałe umiejętności tego silnika graficznego. Ciekawe, co tutaj się powiększy, co tutaj się powstanie. Nic? Ej, to ja się tu nastawiałem na, na coś w rodzaju właśnie kupowania tych budynków, które, które tak fajnie e, animacja pokazuje, jak na przykład ulepsza się. Oho. Jak na przykład ulepsza się jakiś swój punkt asasynów, czy coś w tym rodzaju. Aha, mam zabić tylko. No nie powiem, to będzie skomplikowane. Albo i nie. Dobra, o, biegnij. Może go załatwimy po prostu, ja wiem. Strzałem. Chyba nie trafiłem. Trafiony.
Udało się.
Requiescat in pace.
Było się stawiać, było. I co? Zbroja żelazna ci nie pomogła i te getry. <clears throat> Faceci w rejtuzach. Dobra. Po robocie, unik ładny. Dobra, misiu. Myś, misiu, pysiu, musimy lecieć. Fajnie było. Trzymajcie się. Na razie. Cholera, da się tak uciec? Pewnie nie bardzo, albo ciężko. Tam na koniku ktoś mnie na bank będzie gonił. O, tutaj stajnię można odrestaurować. Jasny gwint. Dobra, może zaraz coś tutaj się wykombinuje. Na bank na tym koniu mnie goni koleś. Szczwany lis. Aj, nie tędy, tędy. Zaraz mnie dogonią. A ja im ucieknę. Albo i nie. Idziesz, idziesz, idziesz. O, tu widzę coś fajnego. Tak, zaraz wrócę. No skacz. Przydałaby się jakaś... A, udało się. A tu co? Nie odrestaurowałem, czy... A, nie udało się złapać. Muszę się w końcu podleczyć. Aha, odrestaurowałem, tylko po prostu nie na tym poziomie byłem. Dobra, lecimy do celu, yy, do którego mieliśmy dotrzeć na samym początku. Co to było, koniku? Spokojnie. Konik wężyka tropi. No, to, to jest... To jest coś. Tędy jakoś dam radę? Dobra, wjedziemy tu na górę. Spokojnie, ja tu nikogo nie chcę mordować. Przynajmniej na razie. Fantastycznie całość wygląda, nie da się ukryć, bez dwóch zdań. O, a to co? Wydałem sporo kasy. Mam tylko czterdzieści tysięcy. A czemu nie? Znajdźcie gest. Stać mnie. <laughs> Czemu nie? Czemu nie? Czyżbym kupił sobie tą willę?
Rewela. Tak, jesteście świadkami, jak tutaj fajnie w Asasynie można sobie wydać kasę. I chyba na tym się wszystko kończy. Chociaż nie, tam mogę przejechać. Niby. Dobra, jest zjazd i z tej strony. Niezwykle mnie to cieszy, przynajmniej konia nie muszę zostawiać. Nie lubię tych elementów, momentów, kiedy właśnie trzeba zmienić konika na coś innego. E, tak, pewnie powiecie, mogłem sobie skorzystać z tej e, e, podróży przez podziemia, ale tak na dobrą sprawę e, nie potrafię na razie zbyt dobrze się tym posługiwać. Nie orientuję się aż tak w terenie, nie, nie orientuję się aż tak w Rzymie, więc e, wolę się przemieszczać konno. Poza tym przy okazji można pozwiedzać, e, właśnie tak jak widzieliście niedawno, dostać jakąś ciekawą, fajną misję. Więc myślę, że to jest tylko na plus. A, tędy. Jest droga, to i na pewno będzie wejście jakieś. Jak ludzie, jak ludzie, asasynie. Oho. Oj, nie niego, nie jego. Dobra, asasyni go dorwał. Mówiłem. Tylko nie wiem po co w sumie to zrobiłem. Dobra, dojeżdżamy do celu. Fajne zamczysko. Wszystko fajnie, tylko... W jakim celu? Tak myślałem, że do niego.
Who goes there?
Salve to you too.
Ezio! I was expecting my wife.
<laughs> Spodziewał się żony.
But that does not surprise
O, to jest zajebisty koleś, fajne teksty ma.
The French puttane have us under pressure.
me. Tell me about their general, these Baron de Valois.
Cesare persuaded King Louis to lend him an entire army to defeat me. I'm flattered.
Where can I find him?
It's only a matter of time before I have Valois by the throat. We have them in a retreat.
They seem to be getting closer.
O cholera, co to było?
The situation is under control.
<laughs> Jaki wyluzowany koleś, co?
Bene, so maybe I could use a little help.
Chillaucik. A co teraz? Nie wolno ci odnieść żadnych obrażeń? No jeżeli będą... E... Zapobiegnij przejęciu koszar przez Francuzów, opuszczając trzy bramy wiodące do środka. Jeżeli będą strzelać, to raczej nie mam szansy, a jeżeli nie, no to wszystko jest możliwe. Dobra, przede wszystkim mieczyk. O cholera. Czyżbym już doznał obrażeń? Powalczmy sobie troszkę.
No. Pięknie. Ale ich tu jest, co? Cały haremik. Nie lubię ich aż tylu. W sumie. Bo nigdy nie wiadomo właśnie, z której strony podejdą. Może akurat ktoś chwyci, no i wtedy nie ma szans, żeby nie... I co mam zrobić? Aha, w ten sposób. Dobra. Jeszcze? O matko. O, oberwałem. No i trudno tam. Stuprocentowa synchronizacja to nic nadzwyczajnego. Leżysz, frajerze. Następny. Fajniejsze są serie zabójstw od e, pełnej synchronizacji, które bardzo fajnie można tutaj wykonać. Jak widzicie zresztą. Next i next. Dobra, gdzie tu jest jeszcze brama? Tam jest gdzieś. Biegnij, Edziu.
Bianca thirsts for
Nie rozumiem, czemu on z tego trybu tak, tak ciężko mu z niego wyjść. Na razie.
We are surrounded!
Biegnij, biegnij, biegnij. Opuszczamy.
The Baron de Valois signals from the field.
Dobra, chyba wszystkie bramy.
Bonjour, Général d'Alviano.
Uuu.
Êtes-vous prêt à vous rendre?
Why don't you come closer and say that?
You must learn how to speak French. It would mask your barbaric sensibilities.
Perhaps you could teach me, and I would instruct you in fighting, since you seem to do so little of it.
As amusing as this parley has been, I'd like your unconditional surrender before sunrise.
Ha! My Lady Bianca will whisper it in your ear.
To chyba będzie impreza.
I believe another lady might object to that.
Mio marito vi ammazzerà tutti!
Uuu.
I'll kill you for tutto francese!
Calm down for your wife's sake. You know my terms. Enter my camp unarmed at dawn.
And practice your French. Soon all of Italy will be speaking it.
I'll get you, pezzo di merda, figlio di puttana!
O cholera. No to będzie impreza. Podpierdzielili mu żonę. Prowadź, wodzu. Jak dziwnie biegnie, jak dziwnie galopuje, jakoś wolno. No koniku, co jest? Poko loko. Nie widziałeś mnie?
This is their camp?
You steal a man's wife and then go hide inside a fortress? Nothing hangs between your thighs. In fact, there is a hole <laughs> there, so deep it reaches into the maledetto inferno!
Ups.
What good are you two are dead? We will regroup and fight through the gates as we did at the Arsenale.
The entrance is thicker with Frenchmen than the streets of Paris.
So we will climb the battlements.
They cannot be scaled. Pantasilea would know what to do. Maybe this is the end. I enter at dawn bearing gifts and hope that coward spares her life.
Perché non ci ho pensato prima?
What did I say?
Call your men back to the barracks. I will explain there.
You better have something good. Fall back!
Hmm? Ciekawe, na co Edź, Edziu wpadłeś. <clears throat> Sam jestem ciekawy. Kurczę, fajna fabuła jest, naprawdę. No nie poniosłem żadnych obrażeń. Znaczy, nie udało mi się synchronizacji w pełni e, osiągnąć tak, jak miało być, ale tak jak mówiłem wcześniej, e, specjalnie mi na tym nie zależy. Dobra, śmigamy. O, przy okazji jeszcze. Tutaj. Gdzie koń? Aha, zapomniałem, że jak coś robię, to mój rumak po prostu się rozpływa. Co jest dziwne, szczerze mówiąc. No, nie rozumiem, dlaczego tak zostało to rozwiązane. Jakby, nie wiem, nie mógł zaczekać, zostać. Przecież stał obok mnie, no ale mniejsza o większość.
Gdzie mam się udać? Tutaj? Gdzie on ma to wejście do chałupy? Chyba tu. Tak. No zobaczmy, co Edziu wymyślił.
So, you have a plan?
Once inside, your men can overpower the camp's patrols, correct?
Yes, but...
Especially if the patrols are taken completely by surprise.
Ma certo.
Then we need to liberate several suits of French armor. At dawn, we are going to walk right in.
Ah! <laughs> Ezio Auditore! You are truly a man after my own heart. Oh, <laughs> magnifico!
I will get the armor.
My troops will gather it from the dead. We will then depart from the north, so as not to arouse suspicion. And Ezio, make sure to kill them without a fight. The armor has to stay clean.
Bez walki? Zabij dwudziestu Francuzów w rzymskich ruinach, dzięki czemu ludzie Bartolomeo zdobędą ich zbroję. Nie pozwól, by odkryto twą obecność. O matko. Dobra, wiecie co? E, myślę, że ta misja zasługuje na to, żeby poświęcić jej kolejny odcinek. E, tak więc zatem wam serdecznie dziękuję i tą, tym fantastycznym rzutem na tego Ezio Auditore de Firenze, żeby nie było. E, żegnam się z wami. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.